Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was wszystkich. Prosta prostopadła do prostej y równa się 1 druga x minus 1 i przechodząca przez punkt A równa się 1, 1 opisuje równanie. I teraz, kochani, jeżeli to ma być prosta prostopadła, to współczynnik kierunkowy musi być tutaj przeciwny do tej i odwrotny. Przeciwna do 1 druga jest minus 1 druga i odwrotna do tej będzie minus 2 po prostu. Odwrotna 2 do licznika, 1 do mianownika, 2 pierwsze to jest 2. Czyli już wiemy, że będzie minus 2x minus 1. A drugi sposób na sprawdzenie tego to jest pod ten warunek, że ten współczynnik a razy to a nasze szukane musi dać minus 1. To jest warunek na dwie proste, żeby prostopadłe, ale ten jest szybszy, przeciwny i odwrotny jednocześnie. Dobra. Dwa sposoby na rozwiązanie tego zadania. I teraz wiemy, że przechodzi przez punkt A1, 1. Podstawiamy za x jedyneczkę i za y jedyneczkę, czyli mamy 1 równa się minus 2 razy 1. A, nie minus 1, przepraszam, bo to jest b. Tu powinno być plus b, bo my b mamy do policzenia. Przeoczyłem, przepraszam was najmocniej. Czyli mamy 1 równa się minus 2 plus b. Obustronnie dodajemy dwójeczkę, no i mamy, że 1 plus 2 to jest 3, minus 2 plus 2 to jest 0. No i współczynnik b jest taki, czyli 3, czyli mamy równanie prostej minus 2x plus 3. I to jest, kochani, odpowiedź D. Dziękuję za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków. Do zobaczyska!